Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Jak słyszycie, Deutz za mną już chodzi, już pracuje, rozgrzewa się. A ja aktualnie stoję przed oponami do niego. Oponami na przód. Opony oczywiście zamówione od ditopony kropka p l. Miałem już od nich jedne oponki, teraz drugie. Co tu mamy? Ogólnie mamy tu Continentala. Popytałem się was, co wziąć. Różne były opinie, naprawdę. Przeczytałem wszystkie komentarze. I... I, i, <clears throat> i no była decyzja, co to brać, co to brać. Koniec końców jest Continental, tak jak w sumie mówiłem na samym początku, o którym się zastanawiałem. Rozmiar jaki tu mamy, to jest czterysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt R dwadzieścia cztery. I takie dwa kapcie właśnie lecą do Deutza. Dobra, słuchajcie, ja spinam się teraz właśnie Deutzem pod widlaka. Z tego względu, że pojadę sobie z samym ciągnikiem na wulkanizację, żeby przełożyć te opony i żeby po prostu nikt mi tych opon nie dowoził. Biorę widlaka, a widlakiem sobie zabiorę opony i będę mógł w ten sposób sam pojechać do wulkanizatora. Spinam się no i widzimy się w drodze. I jadę do wulkanizatora w to miejsce, co ostatnio, co przy Niuchu też tam zmieniałem opony. Teraz również tam jadę. Jadę, no mam opony nowe na sobie i jadę ciągnikiem, już wiecie, no nie chciało mi się tu zdejmować w domu i ładować tego na przyczepkę. Tam jest sprzęt na miejscu, to pójdzie szybko, sprawnie. Więc jeżeli ja bym, ja bym miał to dowozić wszystko osobno i w domu odkręcać. Opony na widloczku przypiąłem pasem, żeby nie zleciały, by czasem za, za szybko nie zaczęły jeździć. No ciśniemy, generalnie wieje dzisiaj jak choinka, ale to mniejsza. I co, op- opony znowu e, zamówiłem właśnie te, tam gdzie ostatnio, czyli ditopony kropka p l. No i będzie miał oponki nowe z przodu i uciąg lepszy. No i balast będę mógł większy na przód teraz wrzucić, a no przyda się do siewnika.
A ile tu dechu? Patrzymy ile, ile było, czy jakieś tam masz koło dwójki, czy...
Bo tu ile było teraz?
dwanaście procent, co?
Półtorej, półtorej było, tak?
Półtorej, no. Ale to wiesz, nie wiadomo kiedy było ostatnio sprawdzane te ciśnienie.
A wiesz kiedy w żniwa? Bo były zamieniane stronami. I tak było nabite i tak było jeżdżone.
No to może i tak. A mi się wydaje trochę mało, może półtora, ale, ale jak coś to możemy zrobić, a najwyżej trochę dokupujesz, nie?
No zróbmy je takie jeden siedem, co?
Dobra.
To zobaczymy, jak będzie wyglądało. Poszło.
No i... O, tu już nie ma.
No, no, bezdętkowe.
To jest bez
Co to, no.
Nie to. Bawi któryś, któryś z rzędu, że musi wyminąć, bo na pogrzeb jedzie.
<laughs>
Kurwa, tak jakby nie jechał na pogrzeb, to już
To by nie wymienił, nie? Jak to wiesz, może trochę nostalgii, śmierć w oczach zajrzała, to...
No, może i tak.
To kurde warto wymienić. <laughs> Nie, no nie ma żartów. Wczoraj co było rano, jaka szklanka.
No.
Jechałem siostrę do szkoły zawieźć, to kurczę, każda krzyżówka to był ślizg, nie?
Nie no, to teraz to na drodze za, zbyt ciekawie nie jest, nie? Jeszcze jak śnieg po, popada, czy to popuszy.
Hmm. Poszła. To chyba bardziej giętka, nie? Od tej cechy.
No, no one nie, nie są zbyt jakieś te sztywne, nie?
No, się widzę.
Te, czy Michelin, czy Continental. O, oby służyły po prostu, wiesz, te dłużej.
Wiesz, on dużo chodzi po drogach, nie?
Aha.
Dużo przy drogach, dużo balastu naprzód.
A, ale ty tam chyba nie wiem, czy ty, czy miałeś te diagonalne, bo to radialki są tu te. Tam może miałeś, yy, to diagonalne są tak dwa razy tańsze opony. To już nie pamiętam, ale jak taka cena, to może, może mogło i tak być.
Nie, no ale też... Bo to radialna to jest, że ona jest tu płaska, nie?
No, że, no, no, to płat.
No to tamta też była radialna.
Tak?
No, one też są właśnie płaskie na protektorze, nie?
A to może i tak, wiesz?
Działamy, działamy, miały być dętki, ale koniec końców robimy tak powinno być, czyli no bezdętkowo będzie. Jedna już jest, teraz jeszcze druga.
A te weźmiesz teraz, czy przyjedziesz po nie? Przyjedziesz.
Zabiorę, tak samo.
Założysz?
No na paletę je wrzucę, nie? Tak jak te przywiozłem.
Aha.
I z pasem zepnę.
No, no. A właśnie, bo pas masz, no.
No. No miałem właśnie busikiem przyjeżdżać, a tata z tatą gadam, a tata mówi, weź sobie zaczep widlaka, widlakiem mi przywieziesz i wrócisz.
Tak. Dwa za jednym strzałem, no.
No. Ja pierdzielę, no. <laughs>
Znowu? <laughs> Ja
Mhm.
Tam zrobiłem jak, jak mówiłeś, tak jeden siedem jest, no.
jeden siedem.
To jest prawie...
No i nie ugięła się, nie? Praktycznie.
Nie no.
Trzymy, w razie, że za mało, to dopompuję ja.
No.
Też jak...
Nie, to różnie, różnie dmuchają, nie? Ale myślę, że tam około dwójki to będzie spoko, nie?
No. No. A jak trochę niższe, to i trochę lepszy uciągnie.
No, no.
Lepiej pracuje, więc... Zobacz.
Nie no, chyba pochodzą, co?
No mam nadzieję, że już nie będę musiał ich robić.
No tak, to już kurwa taki wydatek, że lepiej żeby to chodziło.
I teraz to praktycznie, żeby tylko na nic nie najechać, nie? No bo tak to kuźwa, no nie ma...
A tu stój to u, u ciebie?
Nie, nie.
Już nie pamiętam, bo to już jakiś czas temu było. To dwie nowe sztuki yy, kupił, założyliśmy w sobotę. W poniedziałek przyjecha, przyjechał ten, rozcięto ten, na, najechał na coś dziadek jego, wiesz.
O kurde.
Na sieczkarnię chyba wjechał.
To nie, nie.
I, i rozjebał ten, no, no, <laughs> nową sztukę.
Ja pierdzielę.
Mówi, mówi, że tam fakt faktem mu się udało tanio kupić, nie? Ale no...
No mimo wszystko, no kasa poszła i rozwalone jest, nie?
No i tak, tak, poszło w błoto, nie? Na dwa dni w sumie, kurde. Do pewności, w sensie tam okej jest, nie?
Tak, tak, też wszędzie dobrze.
Samo, no. Samo.
Kurde, nieraz pech to pech, nie?
Tak.
Muszą łazić. Nie ma opcji innej.
Nie, no pewnie.
<laughs> Nie ma innej opcji.
Yy.
Nie ma.
To może wiesz, żeby nie ryzykować awarii, to niech stoi na podwórku i, i nie, nie jeździ.
Nie jeździć. No. I żywotność będą miały dłuższą.
No.
<laughs> Same plusy. <laughs>
Jedynie co skruszeją troszkę, nie?
No, tylko tyle.
Ale tak.
Nie no, kupione po to, żeby łaziło. Widzisz, co się dzisiaj dzieje?
No, jest masakra.
O, delikatna różnica jest. Taka kosmetyczna bym powiedział.
No, no.
<laughs>
Chociaż to jeszcze, jeszcze nie najgorsze, bo jak niektórzy kurde, do samych płócien, nie?
To jak ja w tamtych miałem, nie? No nic się nie może zmarnować. <laughs>
Tak jest.
Wracam do domu. Ciśnienie, jakie tu wbiliśmy, to jest jeden przecinek siedem bara. Yy, muszę sprawdzić, czy na pewno jest dobre. Tak wydaje mi się, że, że jest ok. Opony trochę pracują. Yy, koniec końców założone są właśnie bezdętkowo, bo w pierwszej myśli chciałem z dętkami wpakować, no i widzicie, nowe dętki są, ale zrobiliśmy bezdętkowo, niby będzie lepiej, więc zrobi, zrobiliśmy bezdętkowo, dętki sobie oddam do sklepu i się w sumie nic nie stało. Będzie wszystko, wszystko ok. Tył też mam bezdętkowo, więc w sumie cały ciągnik jest teraz na, yy, na oponach bezdętkowych. Fajnie, fajnie się prezentuje, od razu inny ciągnik, to tak samo jak w Niuchu, jak były wymianka. Od razu inaczej to wygląda. Jak widzicie, oponki już się zdążyły ubrudzić. Byłem jeszcze orać. Szybki teścik. Przy obciążniku mocno się nie uginają, fajnie pracują na drodze, jak się jedzie, więc myślę, że będzie git. A dodatkowo do opon dostałem jeszcze taką paczuchę. Yy, ogólnie w tej paczuszce była ta czapka. <laughs> Yy, ale co więcej, już wam pokazuję. Taki miły prezencik. Folia to na bok. Ale tak, mamy drugą czapkę. Continental. Dodatkowo tak, dwie czapki takie powiedzmy zimowe, wiosenno-jesienne. Sygnowane ditopony. Fajne, bardzo fajne, na pewno się przydadzą. Lampeczka, koszulka, którą w sumie taką już mam. Kabel do ładowania telefonu na U S B. Więc też coś fajnego, coś innego. Taki zarąbisty brylok do klucza. Taki brylok, no świetny, naprawdę. Chyba tu w Deutzu to przyczepię do kluczy. Yy, długopisy. O, uciekł jeden.
Długopisy, kolejna koszuleczka. To jest fajny gadżet do przecinania pasów oraz do wybijania szyby. Coś takiego. I do tego dwa kalendarze. Więc bardzo dziękuję za paczuchę. Naprawdę bardzo fajne gadżety, takie unikatowe. No i cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie. No oponki myślę, że się będą sprawowały. Zresztą w sezonie, później no z czasem na pewno powiem co i jak, ale no myślę, że będzie dobrze. Nowe to zawsze nowe. No i jeszcze tutaj firmę teraz mamy naprawdę, można to powiedzieć, premium, więc myślę, że będzie wszystko ok. Jeżeli wy byście chcieli jakieś opony do swojego, nie wiem, ciągnika, przyczepy, maszyny, yy, czegokolwiek, to yy, w opisie macie link do strony. Tam możecie się, yy, tam możecie sobie poszukać jakichś opon. Tam są również yy, wszystkie dane, informacje, gdzie się trzeba kontaktować, gdzie dzwonić, żeby dowiedzieć się czegoś więcej. Także serdecznie zapraszam. U mnie to już jest drugi komplet opon od D I T Opony. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj macie poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.